Czy wiecie, w jaką grę dzisiaj zagram? Pewnie tak, bo przeczytaliście tytuł, nie przedłużając, zaczynamy grę w Squid Game w Minecraft. Zaczynamy oczywiście od gry w czerwone i zielone, która, no tak jak w serialu, była na samym początku. To jest gra, która eliminuje prawie wszystkich uczestników, zwłaszcza w tej minecraftowej wersji, ponieważ tutaj nagle pojawia się te czerwone i nie ma wskazówki, która pojawia się w serialu w postaci mówiącej lalki, więc ja tutaj postanowiłem zastosować bardzo wolną taktykę, więc będę sobie chodził jak ślimak normalnie, bo jak widzicie, tu się eliminuje już 21 osób, a zostało tylko 7, co jest bardzo częste. Tylko czasami się zdarza, że są areny, w których to zielony trwa dłużej, ale akurat tutaj na filmie trafiliśmy na tą wersję, w której arena jest bardzo długa, ponieważ normalnie zielone jest bardzo krótkie. Widzicie, jak to się łączy pięknie. Poległo już 24 osoby i zostały tylko 4. Już wam zdradzę, że no prawie wszyscy są wyeliminowani, no sami możecie sobie to oczywiście wywnioskować. Tutaj zobaczcie, ile tutaj leży skinów, które po prostu odpadły. Nagrodą w mineplayowej wersji Squid Game jest, żeby była jasność, monety na tym otóż serwerze, bo oczywiście znajdujemy się na Mineplayu, który wypuścił ten tryb w piątek, nie wiem o której godzinie, widziałem go na lobby i po prostu wszedłem i nagrałem odcinek, więc jest, moi drodzy. Na razie nagroda jest główna, bo jak wiecie, tak jak w serialu dopiero monety dokładają się po zakończeniu tutaj pierwszej gry, kiedy już będziemy znali wyniki. Pozostało tylko 3 graczy, czyli ja i dwóch graczy, którzy już skończyli całą grę. No więc czekamy tylko na mnie, ja stosuję bardzo wolną taktykę i jak widzicie, ona się udaje, dlatego już dwa razy w to wygrałem. Pierwszy raz był też ciekawy odcinek, ale niestety źle się nagrało wideo, więc go nie zobaczycie, bardzo mi przykro, ale myślę, że ten także jest całkiem niezły. Nawet tutaj widzimy odwzorowaną idealnie tą mapkę tutaj tych strażników oczywiście i dwóch graczy, którzy będą przeciw mnie w drugiej grze oczywiście, bo no chyba, że nie przejdę, bo tego nie wiemy oczywiście, nic nie spoileruję. Tutaj już mogłem przejść, tak naprawdę, mogło mi się udać, ale postanowiłem, że na spokojnie, bo głupio byłoby odpaść, parę razy mi się udało tak głupio odpaść. No, nie chciałem powtórzyć tego błędu. Widzicie, jak tutaj dodają się monety. I w tym momencie zgadujcie w komentarzach, jaka będzie kolejna gra. Jest to tak samo jak w serialu, więc bardzo łatwo, myślę, jak ktoś oglądał, może zgadnąć odpowiedź. Widzicie tutaj idealnie odwzorowanych strażników, tylko nie wiem, czy to są generałowie akurat, bo nie zauważyłem ich znaczków. I zaczyna się druga gra, czyli jeśli wiecie, to są te kształty i tutaj w tej wersji minecraftowej trzeba przejść taki most.
Czyli przejście jakby parkura, bo tutaj jedna rzecz się zapada. Trochę jak taka jedna z gier późniejszych, do której nigdy nie doszedłem, zaspoileruję, bo tutaj bardzo szybko eliminują się przeciwnicy. Ja dostaję figurę czerwoną, którą jak widzicie tutaj na załączonym obrazku jest trójkąt. A uważam to za najłatwiejszą figurę, ponieważ 3 razy pod rząd dostałem tą figurę. Bardzo się cieszę, bo już wyuczyłem się na pamięć. Zobaczycie, jak ekspresowo uda mi się to zbudować, naprawdę, prawie idealnie. Zawsze popełnię takie dwie pomyłeczki tutaj od góry. Tak się ustawcie idealnie, symetrycznie do tej figury, wtedy będziecie mogli bardzo ładnie zbudować. W przypadku oczywiście trójkąta jest to najłatwiejsze tak się symetrycznie ustawić, bo tutaj jest taki kształt jakby, że 4 w dół jest bardzo długo, dwie taki pasek składający się z dwóch jakby. No tak jak wygląda trójkąt w sumie. No raczej wiecie, no i tutaj macie pokazany. Nie wiem, czemu jest czerwony, czy w serialu też było. Możecie mi napisać, bo ja takich rzeczy nie pamiętam. Tutaj lekkie poprawki będą i się okaże, czy zakończę pierwszy, jak myślicie. No, mi się wydaje, że mi się uda, jak się nauczyłem na pamięć. No, jak widzicie, udało się, całe szczęście. Nawet napisałem wesołą buźkę z zadowolenia, że udało mi się po 20 sekundach chyba, tak? Albo po minucie 20 sekundach. Nie pamiętam, ile jest czasu początkowego. Pewnie w montażu dopiero zobaczę. O, niebieski także zakończył. Parasolka jest dużo trudniejsza. Chociaż nie, w serialu była dużo trudniejsza. Jak widzicie, tutaj jest idealnie praktycznie odwzorowana ta mapa, bo też są jakieś takie plac zabaw, elementy, nie wiem jak to powiedzieć. No chyba to był plac zabaw po prostu. Jest też zabezpieczenie, żebyście nie przeszkadzali w tej akurat grze przeciwnikowi. Nie no, to jest bardzo potrzebne, bo jakby was ktoś tutaj atakował łapką nawet, to byście nic nie zrobili, gwarantuję wam, bo to bardzo ciężko się buduje, no zwłaszcza jakby wam stawał na bloku, który macie na przykład ostatni do położenia. No tutaj całe tło jest idealnie zrobione, uważam, że szybko dosyć się udało im to wszystko zbudować, zaprogramować na Mineplayu. Tylko że przyznam się wam, że bardzo ciężko jest przynajmniej w tej wersji 30 graczy dojść do samego końca, żeby było dużo graczy, żeby gra trwała naprawdę długo. No bo w tej wersji 30 graczy, no to zazwyczaj w pierwszej grze to już jest do widzenia z większością z przeciwników oczywiście, a w tej wersji 70 to trzeba dłużej czekać, bo jednak ludzie wolą na szybko, większe prawdopodobieństwo wygrane jest oczywiście, jak jest mniej graczy, no dlatego wybierają właśnie tą wersję. Tutaj żółty ma wyraźne problemy i zobaczymy, czy uda mu się zbudować. Gwiazdka jest bardzo trudna moim zdaniem, zwłaszcza do zapamiętania.
Ale też myślę, że nauczyłbym się w końcu, jakbym 3 razy pod rząd miał gwiazdkę, to byłoby całkiem, całkiem nieźle. Tutaj już byłem znudzony lekko, bo żółty naprawdę długo walczył. O, i pokazałem tutaj, to jest kwadrat z tego co wiem, więc możecie też napisać, jacy to byli strażnicy. Jak ktoś oglądał serial, to pewnie wie, bo pełno jest tych filmów o ciekawostkach z tego serialu oczywiście. No i tutaj bardzo długo żółty próbował poprawiać swoje problemy, niszczył, no coś tutaj kombinował, żeby jednak udało mu się to przejść. Miejmy nadzieję, że mu się uda. Ja mu w miarę próbowałem pomóc, mimo że to był mój przeciwnik. Jakoś mu próbowałem tutaj pokazać, ale no wiadomo, że pokazać to jest ciężko, zwłaszcza taką budowlę. I pewnie nawet nie patrzył na mnie i mnie nie widział, albo po prostu ignorował, może myślał, że ja mu chcę utrudnić grę, ale tak nie było. Naprawdę chciałem mu pomóc, pokazywałem, chociaż to raczej nic z tego nie odczytał, znając życie. No i tutaj próbował pójść na czubek, chociaż mi się wydaje, że czubek on miał dobry. On tutaj zaraz pokaże, że miał problem, że tutaj było źle ustawiony pasek jeden. O, tutaj właśnie. Zaraz pewnie napiszę to na czacie, bo ja wiem, spoilery, że zaraz mi taka myśl do głowy przyjdzie, ciekawe skąd ja to <laughs> wiem. No, długo trwa ta batalia, ale niebieski też jest bardzo dobry, uważam, bo zakończył chwilkę po mnie, a ja już grałem 3 razy jednak tą minigrę i miałem te same figury, więc trzeba pochwalić. Pozdrawiam ciebie, niebieski, jeśli oglądasz ten film. Może w jakiś sposób to ciebie serdecznie pozdrawiam, gratuluję, naprawdę bardzo ładny wynik. Tutaj jest ta gra też bardzo podobna do jednej takiej gry, w której się na czas buduje. O, tutaj napisałem, że tutaj podwójne powinno być. No ale nie wysłałem tej wiadomości, bo jednak chciałem wygrać. Tak mówię, że chciałem pomóc, no ale jednak do odcinku nadawałoby się wygrać w takiej grze. Zwłaszcza, że to pierwszy odcinek, nie wiem, czy będziecie chcieli więcej. Może w takim kolejnym odcinku udałoby mi się już dojść do ostatniej gry. Jak widać tutaj odpadł, nie wiem, czy się skończył czas, czy wyszedł, ale odpadł po prostu. Dochodzą nowe pieniążki, 100 monet do puli oczywiście i zaraz rozpocznie się trzecia gra. Czy pamiętacie, jaka to była i na czym polegała i o co w niej <laughs> chodziło? Ja pamiętam, bo przed chwilą w nią grałem, no bardzo mądre stwierdzenie oczywiście. A tutaj zostało tylko nas dwóch, więc już wiadomo było, że to się zakończy po tej grze. No bo ta gra polega na bezpośredniej eliminacji w walce. Jak zaraz zobaczycie, ta sala jest całkiem nieźle odwzorowana w mojej opinii, tylko brakuje tych rysuneczków spoilerujących o grach. Moim zdaniem one byłyby takie fajne. Więc ostatnią grą, którą zagramy, będzie przeciąganie liny, czyli w tym przypadku taka walka na łapki po prostu i zrzucenie się Tutaj z tego miejsca. Czy uda mi się, czy uda się niebieskiemu? I w tym samym momencie spadamy i jakoś ja wygrałem. Więc dziękuję za oglądanie. Dzisiaj wygrana. Pa, pa, miłego dnia.